Nazywam się Adam Uliczny, mam czterdzieści pięć lat. Jestem urodzony i wychowany w Lublinie. Jakiś czas temu wpadł mi do głowy pomysł, bym na piechotę udał się do Watykanu. I nadarzyła się teraz świetna okazja ku temu, żeby ten pomysł zrealizować. Mianowicie jest kanonizacja błogosławionych papieży Jana Pawła drugiego i Jana dwudziestego trzeciego. I tu rodzi się pytanie, czy dam radę, czy wytrzymam. Do przejścia mam prawie tysiąc dziewięćset kilometrów, to ogromnie duże wyzwanie. Podczas maratonu zauważyłem, że jednym z partnerów jest Centrum Medyczne Orto Optymist. Skoro oferują coś dla biegaczy, wnioskuję, że są fachowcami. Ważnym aspektem jest również dobór butów. I tu również dzięki kolegom biegaczom usłyszałem o sklepie Perfect Runner, gdzie jednym z właścicieli jest Artur Kern, do tej pory niepobity rekordzista Polski na pięć kilometrów. Jego fachowa pomoc też na pewno mi się pomoże w doborze odpowiedniego obuwia.
Mamy kilka spraw do, do, że tak powiem, wykonania. Pierwszy temat to jest ocena funkcjonalna narządu ruchu. Jak funkcjonują Twoje mięśnie, jak funkcjonują Twoje stawy, na ile one są, że tak powiem, wydolne, gdzie trzeba, pewne rzeczy trzeba będzie poprawić. Sprawdzimy stan napięcia mięśniowego. Zazwyczaj tak jest, że każdy człowiek, który nie, nie, nie rozciąga się codziennie, nie biega, ma pewne elementy do poprawienia i to jest bardzo istotne dla ludzi, którzy podejmują się takich wysiłków jak Ty. Czy chcą przebiec maraton, czy chcą prze-, przejść do Watykanu, tak jak Ty. Musimy sprawdzić, na ile struktury więzadłowo-mięśniowe są prawidłowe. Zrobimy badanie funkcjonalne. Ustalamy, jaką przyjmujemy koncepcję pracy z Tobą. Oczywiście to obowiązkowo będzie to oprócz takiej specjalistycznej pracy z miednicą, z wszystkimi tutaj strukturami tkanek miękkich, najnormalniejsza odnowa, prawda? Rozluźnienie, masaż, bardzo taki typowy dla sportowców, którzy każdy może sobie pójść, rozluźnić się. Tak jak chodzi się na basen, to tu będziemy robili różnego rodzaju takie masaże sportowe, nazwijmy to. Oczywiście uzupełniamy to też zabiegami fizykalnymi, czyli to, co będzie pozwalało poprawić ukrwienie w pewnych miejscach, w związku z tym, że jesteś cały czas w wysiłku, w napięciu, jeżeli uda nam się rozluźnić to poprzez pracę ręczną, uzupełniamy to właśnie zabiegami fizykalnymi, ultradźwięki, lasery, pole magnetyczne i dodatkowo jeszcze w planie jest oklejanie tymi tejpami, w zależności od, od potrzeb.
Druga sprawa to będzie Twoja wydolność, czyli jak funkcjonujesz Ty jako maszyna, te Twoje procesy biochemiczne w Twoim ciele, na ile one są prawidłowe, co tam trzeba wrzucić, czyli odżywianie, prawda? Jak masz się odżywiać, kiedy węglowodany, kiedy tłuszcze, kiedy białka, w jakich odstępach czasu, przy jakim wysiłku, jak uzupełniać płyny. To wszystko musimy zsynchronizować i badanie wydolnościowe nam bardzo dużo pokaże, jak Ty się rzeczywiście, jak pracuje Twoje serce przy coraz większym wysiłku, jak się zakwaszasz, czyli po, zrobimy pomiar z y, kwasu mlekowego przy odpowiednich określonych wysiłkach i będziemy mieli dużo informacji już na temat Twojej wydolności na chwilę obecną, którą będziemy poprawiali. Poprawiali, zresztą poprawiasz ją cały czas, bo trenujesz, biegasz, wykonujesz ten trening, który robisz do tej pory. Kolejna sprawa to jest sprawa sprzętu, czyli dobór obuwia przede wszystkim. Tak, i tu zrobimy właśnie badanie na podoskopie, takie ocenimy, jak rozkładają się siły w obrębie stóp na dany moment, prawda? Czyli Twoja ta aktywność i twój, twój ruch w, w, w poszczególnych stawach będzie oddziaływał na to, jak będą pracowały stopy. I pod tym kątem dobierzemy odpowiednie buty. To już trzeba też dobrać profesjonalny sprzęt, przede wszystkim buty, ewentualnie uzupełnienie wkładkami korekcyjnymi. Także te, te aspekty będziemy analizować i wszystko chcemy połączyć w pewną całość.
W jedną całość, rozumiem.
You so you're running best of three, and you're gunning on the king's side for the queen. You so you're running best of three, and you're gunning for it all.
Tutaj widać e, ewidentnie, że Adam e, stawia stopę, całą stopę na, na bieżni. Natomiast zauważyliśmy trochę, że nogi uciekają mu w stronę lewą, obie stopy. Ja proponuję tutaj buty neutralne, ewentualnie są też buty neutralne dla supinatorów z delikatną supinacją i, i, i nie powinno być żadnego problemu przy, przy marszu. Wybór jest bardzo duży, także tutaj butów neutralnych mamy sporo rodzajów i, i modeli i po prostu zaraz przymierzymy sobie, siądziemy, przymierzymy, które Adamowi najbardziej leżą na nodze.
Już teraz jestem gotowy na to wyzwanie i wiem, że osiągnę swój cel.